Cześć! Dziś mam dla Was krótki unboxing karty dźwiękowej, więc co tu dużo unboxować? Oto i on, bohater naszego dzisiejszego spotkania, karta dźwiękowa Creative Sound Blaster Z albo Sound Blaster Z. Kto miał Sound Blastera, ten wie, że to legenda. Więc jak zwykle opakowanie jest, tutaj mamy zaklejone. Trzeba sobie pomóc nożykiem i dostajemy się do środka, no bo kto by tutaj czytał, co to tam, karta dźwiękowa, no wiadomo, całe pudełko jest wypełnione napisami, ale kogo to interesuje? Jak ktoś interesuje się tą kartą, to już wszystko o niej wie i chce ją już tylko zobaczyć. Więc proszę bardzo, co dostajemy w pudełeczku? Sound Blaster Z Quick Start. O, proszę bardzo, tutaj mamy woreczek z silica gel, do not eat, więc pamiętajmy, nie jeść, wyrzucić, to tylko dba o to, żeby nasz produkt, żeby tu wilgoć się nie dostała, pochłaniacz wilgoci. Dobra, więc dostajemy tutaj jakąś instrukcję. Nie wiem jak to, o właśnie tak. Tu, tu, tu powinno się, tu powinno się odkleić, tak? Ale to opakowanie jakoś im nie wyszło, bo bokiem to można wyjąć, nieważne. Więc mamy tutaj jakiś quick start, jakaś pokaźna książeczka pewnie w wielu językach z przetłumaczeniem. O, proszę bardzo, i od razu wiemy, jest <clears throat> po kolei line in, mic in, to jest jakby combo takie złącze. Tu słuchawki, przód, lewy, prawy, tył, lewy, prawy, subwoofer albo center, wyjście optyczne, wejście optyczne, więc jest tego całkiem sporo i dostajemy mikrofon. Zaraz zobaczymy. Zaraz to wszystko sobie zobaczymy. Co mamy przydatnego w instrukcji pokazane? Więc mamy pokazane, gdzie podłączyć mikrofon, gdzie podłączyć słuchawki z mikrofonem, gdzie podłączyć system głośników dwa jeden, no i jak podłączyć system głośników pięć jeden. Więc jak w integrach często bywa, że słuchawki podłączamy do zielonego i ewentualnie system głośników dwa jeden też do zielonego, no to tutaj raz, że nie ma kolorów tam z tyłu na karcie, na wyjściach, wejściach. Nie ma kolorów, są tylko oznaczenia, a głośniki podłączamy do środkowego gniazda, a nie do drugiego czy pierwszego. Tu jeszcze coś tam po rosyjsku, jakieś karteczki i proszę bardzo, jak miło, płytka ze sterownikami. Kto ma jeszcze napęd, to może sobie zainstalować sterowniki z płytki. Dalej. Dalej. Faktycznie dostajemy ten mikrofon.
Mikrofon jest malutki. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie większy, a on jest dosyć mały. Bardzo mały jest, całkiem fajny. Nie wiem, <clears throat> jak się go montuje. Ja myślałem, że on ma klips, a nie, nie ma klipsa. To jest tylko... Nie ma klipsa. To jest tylko takie, taka jakby gumka, czyli jak ja rozumiem, to na monitorze go kładziemy, po prostu go kładziemy i on tam ma sobie być. No, raczej słabe to rozwiązanie, bardzo słabe rozwiązanie, to nam będzie spadać. Jeżeli sami sobie tego jakoś nie przykleimy, to nam będzie spadać. No nie wiem, dziwne. No cóż, ale czego możemy się spodziewać od mikrofonów w gratisie? Żeby chociaż miał klipsa? No możemy się spodziewać, ale nie ma klipsa. No niestety, przykro mi bardzo. Sam się spodziewałem, że ma klips i że będzie tak się łapał monitora, a on nie. Tylko taki jest do położenia. No słabo, ale no cóż. Jak nie będziemy ruszać monitora, to będzie ok. Karta dźwiękowa jest tutaj, jak widać, przymocowana. Przymocowana drucikami. Musimy je rozwiązać i dopiero wtedy kartę będziemy mogli... O, już, już wypada, a ja jeszcze nie odkręciłem ostatniego. Hola, hola. Jeszcze chwilkę. Jest odkręcone. Ten dźwięk, nie słyszeliście tego dźwięku? Przynajmniej z rąk mi nie wypadła. O, tu jeszcze, jak to jest pozahaczane? Patrzcie, tu jest, tu jest specjalny otwór na to? Żeby ten drucik tu przeciągnąć? Naprawdę? No dobra, nie myślałem, ciężko, ciężko wyjąć drucik. Nie myślałem, że to będzie problem. Naprawdę ciężko wyjąć drucik. Nie chcę wyjść. Ten otwór jest idealnie przystosowany na ten drucik. Ej no, trochę to potrwa, widzę. No ładnie się to zaklinowało. No i człowiek zamiast pokazywać kartę dźwiękową, to bawi się drucikami, których nie może wyciągnąć. Dobra, jeden się udało, a ten, a ten był tylko zahaczony. A tego nie mogę wyciągnąć, ani w jedną, ani w drugą, zablokowało się. No dobra, siła. No, siła, siła zadziałała, drucik wyszedł. I oczom naszym ukazuje się, no już dawno się ukazała, ale teraz możemy w pełnej okazałości podziwiać kartę Creative Sound Blaster Z z ładną osłonką, jak widać. Bardzo ładna osłonka. To jest metal, to nie jest plastik. Przetrzemy okienko, żeby ładnie wyglądało. Jeszcze tu jakiś ślad po palcu został.
Teraz ładnie wygląda, bardzo ładnie to się prezentuje. Tu mamy nawet wyjście słuchawkowe, w sensie wyjście złącze, gniazdo do podłączenia wtyczki od przedniego panelu, od wyjścia audio naszego słuchawkowego. Ja tutaj nie będę próbował, nie będę odkręcał tego panelu. <clears throat> No ale tyle co widać w środku, to, to widać. Coś tam widać. Coś tam jest. Jest tu ich ten słynny chip SoundCore trzy D. No dobra, a po co w ogóle ta osłona? Ta osłona jest po to, żeby osłonić komponenty karty dźwiękowej przed zakłóceniami elektronicznymi. Przed zakłóceniami, które produkują pozostałe komponenty, podzespoły naszego komputera, między innymi karta graficzna. Ostatnio im więcej karty graficzne biorą prądu, tym więcej produkują też zakłóceń elektromagnetycznych. No i te zakłócenia ma nam zatrzymać ta osłona. Na ile to działa? Nie wiem. Ja tylko mam nadzieję, że dźwięk z tego będzie dobry i nie będzie tam jakichś trzasków i tak dalej. Myślę, że nie będzie. Tak więc tu widzimy ten panel z wyjściami, który już w instrukcji widzieliśmy. Problemem mogą być te wejście-wyjście optyczne. Jeżeli oba będziemy chcieli obsadzić i będziemy mieli takie jakieś większe wtyczki, to może być problem. No i tak poza tym wszystko, co tu dużo mówić. Czarny tył karty, tu backplate'a nie ma. Asus stosuje backplate'y właśnie jako ten ekran elektromagnetyczny, a Creative taką osłonę tutaj stosuje. Czy w dwa tysiące dwudziestym roku jest sens kupować dedykowaną kartę dźwiękową? Według mnie tak. Niektórzy ludzie mówią, że już od dziesięciu lat Integry są na tak dobrym poziomie, że nie słychać różnicy. No to chyba nie mają słuchu. To znaczy ja nie chcę nikogo obrażać, no ale dla mnie mam nową płytę główną, w tym roku kupioną, no zresztą wiecie, świeżo co, kupioną płytę główną. No i Integra tutaj gra nieźle, muszę powiedzieć, że faktycznie jest jakby postęp w ciągu, w ciągu tych paru lat, bo gra lepiej niż moja stara Integra. Nie ma tam trzasków, pisków, nie słychać w tle. Ale no niestety, niestety nie jest to dźwięk taki jak z dedykowanej karty dźwiękowej. Miałem do tej pory kartę dźwiękową Creative Sound Blaster X F Extreme Gamer i właśnie, tylko że ona była na P C I, teraz już nie mam złącza P C I, także na razie muszę słuchać dźwięku z wbudowanej karty dźwiękowej. No i muszę przyznać, że jest słabiej, słabiej. Niestety Integra, mimo że ja mam płytę główną ASRock Fatality B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery, która ma oprogramowanie Creative Cinema pięć, jak się nie mylę. I faktycznie no, tam możemy sobie różne efekty pododawać, suwaki poprzesuwać.
I dźwięk dzięki temu możemy mieć lepszy. Jest poprawa dźwięku dzięki tym wszystkim efektom od Creative. Ale to nadal jest Integra, nadal, jak to mówią, z pustego i Salomon nie naleje, więc no braki, są braki w dźwięku. Nie brzmi ten dźwięk tak, jakby mógł brzmieć. A tu mam nadzieję, że będzie brzmiał całkiem dobrze. Mam nadzieję, że... Znaczy ja wiem, że będzie lepszy niż na Integrze i, i mam nadzieję... Ja, ja już wiem, że ja będę zadowolony. Ta karta jeszcze, co ciekawe, ma podświetlenie LEDowe. Jeszcze nie wiem, jak wygląda, ale jak zamontuję, to się dowiem. Tak karta wygląda po zamontowaniu w komputerze, więc można powiedzieć, że szału nie robi. Jeżeli chodzi o efekt mm, jakby wyglądu, no to Asus z tymi backplate'ami swoimi może robić większe wrażenie, no bo wiadomo, tu skoro karta jest od spodu, nie jest <laughs> widoczna. Raczej nikt w swojej obudowie nie widzi tej karty od spodu, tylko jak już to od góry, więc tu za dużo nie widać. Jeszcze zobaczymy po włączeniu, jak to będzie wyglądało. Komputer został włączony. Karta świeci. Karta faktycznie świeci. Tylko po co? Po co to komu? Tego i tak nikt nie widzi. Jeszcze gdyby na boku świeciła, tak jak Devil. Albo u góry, tak jak Devil. To by było widać chociaż. Ale ona świeci w dół. No i co? Ja widzę tutaj odbite czerwone światło. No i wow, nie? Super. Super, naprawdę. Nie, no to... I to jest w ogóle... To nie jest jakiś fancy L E D, tylko tam po prostu dioda czerwona świeci. Creative. Nie idź tą drogą. Znaczy oni może już się odwrócili z tej drogi, ale no to było po prostu po co, po co? Ta obudowa efektowna, ok, ale ta dioda po co tam? Tak naprawdę to ona tylko psuje efekt. Jeżeli ktoś ma jakieś fajne L E D u siebie w obudowie, to taka dioda na pewno mu się nie spodoba, tylko zepsuje mu efekt. I teraz uwaga, niespodzianka.
Ale to nie wszystko, bo jeszcze tak.
Karta dźwiękowa działa od razu.
Który wyłącza mikrofon.
System się uruchomił, rozpoznał, karta dźwiękowa działa. Ale że dźwięk jest jak ze studni, że tak bym powiedział, to jednak warto zainstalować sterowniczki sobie Creative'a. No i ja, jako że jestem leniwy, zainstaluję sterowniki z płyty, nie będę nigdzie ściągał, skoro jest płyta, ja mam napęd.
Podłączone.
Także po zainstalowaniu sterowników otrzymujemy tutaj Sound Blaster Pro Studio panel. No i mamy tutaj sporo różnych zakładek, sporo ustawień, ale to jest już Ale to jest już coś na kolejny materiał. Dziś tym nie będę się zajmował. Zresztą sam muszę tr- trochę się z tym oswoić. Wtedy będę mógł się podzielić wrażeniami. A co to robi? Uuu. Pewnie tu jakieś fajne efekty przestrzenne mamy, jeżeli mamy zestaw pięć jeden przykładowo. No dobra, taki tam bajer. Pewnie też możemy sobie porównywać efekty, jak włączymy, wyłączymy. Co na koniec powiem jeszcze takie moje przemyślenia. Creative. Po co ta czerwona dioda tam? To w ogóle nie wygląda dobrze. I to nie o to chodzi w oświetleniu LEDowym, żeby po prostu walnąć sobie diodę czerwoną, która będzie świeciła. Nie, to, to nie o to chodzi. Zupełnie nie o to chodzi. Nie wiem jeszcze, czy da się tą diodę wyłączyć jakoś. Najchętniej bym ją wyłączył. Wcale to dobrze nie wygląda. Mogę pokazać, jak to wygląda teraz już z założoną obudową. Otóż wygląda to tak, że po prostu dioda tam napierdziela, świeci w dół i tyle. Nie ma z tego żadnego pożytku. W ogóle to ładnie nie wygląda. Jest tam kompletnie niepotrzebne. To jest karta dźwiękowa, to ma grać, a nie świecić. Bez sensu kompletnie. No, to tyle. Więcej szczegółów oraz moje wrażenia z odsłuchu oraz też z użytkowania pewnie tego mikrofonu w kolejnym filmiku. Tak więc jeśli Wam się podobało, poproszę o łapki w górę oraz komentarze oczywiście, pytania, proszę bardzo, można zadawać i zapraszam na kolejny materiał. Jeszcze nie wiem w jakiej kolejności, jaki będzie kolejny materiał, ale będzie. Tak więc zapraszam. Cześć!